O wyścigu Roberta Kubicy i o tym, czy to cokolwiek zmienia w jego sytuacji. O ogłoszeniu Valtteriego Bottasa w Alfie i o innych transferowych doniesieniach, no bo jesteśmy u progu wielkich zmian, jeśli chodzi o składy niektórych ekip w Formule jeden. O tym między innymi będzie w najnowszym ósmym biegu, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Dużo działo się w ten miniony weekend, dużo działo się też w dniu, w którym nagrywam ten odcinek, czyli w poniedziałek, no bo chwilę temu dosłownie ogłoszono, że Valtteri Bottas, oficjalnie ogłoszono, bo mogliśmy się tego spodziewać, że Valtteri Bottas przechodzi do ekipy Alfa Romeo, więc tym razem mało będzie o ściganiu w Zandvoort, a przede wszystkim będziemy mówić, no właśnie, o Robercie Kubicy, o tym, co działo się w jego kontekście w Holandii, no i o składach poszczególnych zespołów, no głównie oczywiście o Alfie i o Williamsie, no i też o Mercedesie, no bo Valtteri w Mercedesie w przyszłym roku już wiemy jeździć nie będzie. O tym dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. W przyszłym tygodniu raczej nie będzie żadnego odcinka na tym kanale, więc o chwilę cierpliwości Was proszę. Króciutka przerwa, ale później oczywiście wracam do, do nagrywania. No dobrze, zatem zaczynamy sobie oczywiście od kwestii Roberta Kubicy, od tego, co mogliśmy oglądać w ten weekend. Sytuacja oczywiście pechowa, niefortunna. Kimi Raikkonen za-, zarażony, więc Robert wskoczył w ostatniej chwili w sobotę zamiast Fina do, do samochodu. No i cóż, no przede wszystkim pięknie było zobaczyć Roberta znowu w takich okolicznościach. Jasne, możemy emocjonować się D T M-ami, możemy emocjonować się L M S-em, W E C-iem, startem w, w Le Mans i tak dalej, i tak dalej. No ale każdy z Was przyzna, że jednak oglądanie Roberta w Formule jeden to jest zupełnie inny poziom emocji. I tutaj absolutnie nie mam wątpliwości, że większość z Was zapewne odczuwała szybsze bicie serca w każdym momencie, czy to w kwalifikacjach, czy nawet w tym treningu, w którym trzeba było jak najszybciej do tego samochodu się, się dostosować. Dobrze było to po raz kolejny doświadczyć. No i też okoliczności były jednak inne, bo inny samochód miał Robert do dyspozycji, samochód, którym dało się wreszcie jechać. Oczywiście mieliśmy mały przytyk w stronę Williamsa ze strony Roberta. Chwilę po tym, jak zakończył się wyścig, nie mógł sobie tego odpuścić. Gdzieś tam ten Williams ciągle siedzi z tyłu głowy, no bo nie oszukujmy się, to jak wyglądała sytuacja w tamtym roku w, w Williamsie, na pewno Robertowi, jeśli chodzi o postrzeganie go jako wyścigowego kierowcy przez ludzi, którzy niekoniecznie mocno siedzą w tym, siedzą w tym sporcie, na pewno mu to nie, nie pomogło, no bo do dzisiaj słyszymy wiele głosów, że no jak to wrócił, ale przecież cały czas był, był ostatni. No a Robert powiedział, od dwa tysiące dziesiątego roku po raz pierwszy miałem samochód, którym rzeczywiście mogłem się pościgać i to wiele mówi o tym, co miał Robert do dyspozycji w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym.
Co do startu, co do tego, jak Robert w ten weekend wypadł, on sam to bardzo dobrze podsumował. Powiedział, biorąc pod uwagę ilość przygotowań, jakie miałem, jestem zadowolony z tego, jak przebiegł ten wyścig. Jestem gotowy, jeśli zespół będzie potrzebował mnie ponownie. To, to jest bardzo proste i takie bardzo trafne podsumowanie, no bo to było po prostu arcytrudne zadanie. Robert w tym sezonie dużo Alfą nie jeździł, dużo nie jeździ. To nie jest tak, że można sobie wskoczyć do samochodu i od tak po prostu kręcić szybkie kółka. Jeszcze na tak specyficznym, tak trudnym torze i jeszcze pomijając, opuszczając piątkowe treningi, no naprawdę w godzinę mniej, dużo mniej niż godzinę, bo ta trzecia sesja też, też rwana, trzeba było do tego się przyzwyczaić, później od razu szybkie kółka w kwalifikacjach, no, no naprawdę, jakby wyzwanie było z gatunku tych, tych największych. No a przecież Robert w wyścigu walczył z Vettelem. Vettel mówił, że kapitalnie się było pościgać z Robertem jak za dawnych lat i że wcale nie było łatwo mu go wyprzedzić, a przecież też dysponował szybszym samochodem. Walka z, walka z Latifim zakończona udanym manewrem Roberta w samej końcówce tego wyścigu. No, no naprawdę, to, to był po prostu bardzo solidny, bardzo dobry występ, wszystko czysto przejechane, żadnych problemów, żadnych niepotrzebnych wycieczek za tor, które też byłyby przecież dużym problemem i dla Roberta, i dla, i dla zespołu. Wszystko z taką kliniczną precyzją przez Roberta, bardzo doświadczonego przecież kierowcę, rozegrano, rozegrane i na to po prostu dobrze się patrzyło. Co ciekawe, Robert zwraca uwagę, że to, co robi na co dzień, wcale mu nie, nie pomogło, że e, to jest ciekawa wypowiedź, że od pierwszego wyścigu w L M S-ie aż do, e, aż do, aż do kwalifikacji jedynie dwa razy zakładał nowe opony, a zwykle w serii długodystansowej pracuje na używanych oponach z dużą ilością paliwa, skupia się na tempie wyścigowym, ustawia samochód właśnie pod wyścig, no a nie walczy o jak najszybsze jedno kółko w sesji kwalifikacyjnej. No więc to też pokazuje skalę wyzwania. Robert mówi, te dwie dyscypliny bardzo się różnią. Prawdopodobnie gdybym nie ścigał się w L M S-ie, byłoby lepiej, no bo przyzwyczajasz się do czegoś, a potem zdajesz sobie sprawę, że hamowanie do zakrętu przy znaczniku sześćdziesiąt metrów jest zbyt wczesne, trzeba hamować bliżej niż pięćdziesiąt metrów. To wypowiedzi z motorsport kropka com. No i oczywiście L M S pomaga Robertowi być w tej topowej wyścigowej formie, pozwala być w rytmie, pozwala przeżywać kapitalne emocje, ścigać się na naprawdę wysokim poziomie, ale w takim zadaniu, jakim jest wskoczenie do samochodu Formuły jeden bez jakiegoś większego przygotowania, no to jednak ta zupełnie inna charakterystyka L M S-u po prostu wręcz, wręcz przeszkadza. No więc duże, duże brawa dla, dla Roberta.
Oczywiście nieprzekonani dalej będą nieprzekonani co do tego, czy, czy on zapomniał, jak się jeździ, czy nie zapomniał, jak się, jak się jeździ. No i też oczywiście czekamy, co będzie z Monzą, bo w momencie nagrywania tego filmu nie wiemy, czy Kimi Raikkonen pojedzie w Grand Prix Włoch, czy też, czy też nie. No i wielka szkoda, że zapewne Roberta w roli etatowego kierowcy w Formule jeden nie zobaczymy. No i jest to zastanawiające, że Roberta nie ma w ogóle w tych przewidywaniach, których teraz jest mnóstwo. Tych nazwisk, jeśli chodzi o Alfę, naprawdę wymienia się też bardzo, bardzo wiele, a Roberta w tym gronie praktycznie nie ma. A przecież ma za sobą sponsora bardzo potężnego, sponsora tytularnego zespołu, w którym Robert jeździ i mimo to gdzieś tam ten, ten rynek nazwisk jest, jest rynkiem, na którym nazwisko Roberta nie występuje. To jest dziwne, że na tej długiej jednak bądź co bądź liście Kubicy nie ma, że tak to się wszystko rozmyło, że w tym momencie nikt go tak na poważnie jakby pod uwagę nie brał na sezon kolejny. Oczywiście to się nagle jakoś może zmienić, no bo Formuła jeden taka, taka bywa i nagle mogą okoliczności kompletnie się, się zmienić, ale wygląda na to, że bez jakiegoś gigantycznego zwrotu akcji, gigantycznego zastrzyku gotówki Roberta w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim oczywiście w Formule jeden nie zobaczymy. Poczekajmy, poczekajmy na wszystkie ogłoszenia, ale, ale to jest sytuacja do przeanalizowania, to jest jeszcze pewnie sytuacja na jakiś, do obgadania na jakiś inny, oddzielny odcinek. Na ile to polityka w Formuły jeden działa tak, a nie inaczej, że Robert gdzieś tam poza tym światem się, się coraz bardziej będzie, będzie przesuwany, że gdzie tak naprawdę pod względem tempa Robert znajduje się w tym rankingu kierowców i, i dlaczego nie jest na poważnie brany w tak dużych, w tak dużych roszadach. Czy to jest kwestia wieku, czy to jest kwestia, no właśnie, czego? Czy, czy polityki i tego, że gdzieś tam czegoś brakuje, czasami może trochę szczęścia, czasami dobrej okazji do tego, żeby akurat do Formuły jeden po raz kolejny wskoczyć, ale do tego będziemy jeszcze, jeszcze wracali. Też na Wasze wypowiedzi w tym temacie czekam. Dajcie też znać, jakie emocje odczuwaliście, gdy oglądaliście Roberta w ten weekend, no bo naprawdę to było coś, coś niesamowitego. I dobrze oglądało się po prostu wyścig o Grand Prix Holandii z Robertem w stawce. No a tymczasem kolejne elementy tej transferowej układanki zaczynają lądować na swoich miejscach. No i mamy potwierdzenie Valtteriego Bottasa w Alfie. Kierowca dla Alfy, biorąc pod uwagę odejście Kimiego Raikkonena, kierowca idealny, wiedza z Mercedesa, głód ścigania, coś jednak do udowodnienia z tej strony tego, tego dealu, z tej strony tej umowy, wygląda to perfekcyjnie. Dla Valtteriego No moim zdaniem to jest jednak kierowca, jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, za dobry na Alfę Romeo. Tak naprawdę Valtteri zasługuje na lepszy zespół. Jak widać, nie jest w stanie walczyć o tytuł mistrza świata, mając najlepszy samochód w stawce, ale na pewno nie jest to kierowca, który powinien teraz przeskakiwać do prawie najgorszego zespołu w Formule jeden. Fred Vasseur mówi, że to jest szansa na, na to, aby wyjść z cienia Lewisa Hamiltona. I to też Valtteriemu jest potrzebne, bo gdzieś mam wrażenie został stłamszony po prostu przez Brytyjczyka i, i być może to też sprawiało, że, że to tempo naturalnie było, było gorsze. Ale oczywiście Fred Vasseur musi mu jeszcze dać przyzwoity samochód, a na razie na to się, się nie zanosi. Valtteri Bottas będzie w nowej roli w, w Alfie, będzie prawdopodobnie tam liderem, chyba że nagle na drugie miejsce w tym zespole wskoczy ktoś, kto po kilku wyścigach będzie Valtteriego gdzieś też rozstawiał po kątach. Nie jest to wcale wykluczone, zależy kto, kto tam wskoczy, do tego za chwilę jeszcze sobie mm, przejdziemy. No ale Valtteri zyska spokój, zyska troszkę oddechu. Świetnie dogaduje się z Fredem Vasseurem zresztą, znają się od, od lat. Valtteri jeździł w zespole Freda w G P trzy, wygrał wtedy ten, ten sezon. A, no i oczywiście jeszcze to, co zwróciło moją uwagę, nie wiem, czy czytaliście, wypowiedź Toto Wolffa w ogóle na stronie Mercedesa, bardzo dużo poświęcone, bardzo dużo wypowiedzi poświęconych Valtteriemu, jak to mu dziękują i tak dalej. No takie klasyczne P R-owe gadanie po, po zwolnieniu kierowcy, jakby nie było, Mercedes go po prostu zwolnił, ale robili wszystko, żeby to, żeby to zrobić tak, tak bardzo elegancko, znaleźć mu miejsce. Chwała za to też Toto, Toto Wolffowi. Ale Wolff powiedział, że był taki cytat, że Valtteri zasłużył na to, żeby zostać w Mercedesie. Cieszę się, że mógł wybrać tak ekscytujące wyzwanie, jakim jest kontynuacja kariery w Alfie. No naprawdę <laughs> zasłużył na to, żeby zostać w Mercedesie. No głupio to brzmi już naprawdę, akurat tę wypowiedź można było sobie pominąć i jakoś inaczej to ubrać w słowa, bo brzmi to po prostu kuriozalnie. Zwolnili gościa, bo był za wolny, bo chcą mieć szybszego, młodszego, lepszego, po prostu nie oszukujmy się, zawodnika, ale będą pisać, że Valtteri zasłużył na to, żeby zostać w Mercedesie. No nie zasłużył i tak naprawdę trzeba było tego Russella wcześniej już do Mercedesa wezwać, a nie, a nie teraz, jak zobaczyli, że jak jest ostra walka z Red Bullem, no to po prostu tych punktów może, może brakować. Valtteri, kontrakt wieloletni, szczegółów nie znamy, dwa, trzy lata co najmniej. To też dla niego nowość i, i to też jest coś, co, co on zawsze podkreślał, że chce mieć z tyłu głowy to, że nie musi od pewnego momentu sezonu już rozmawiać, już zastanawiać się, a jeśli nie to, to gdzie? To rozprasza, to, to nie pomaga kierowcy i to w zasadzie każdy zawodnik o tym mówi, że, że to jest sytuacja po prostu niełatwa i każdy tej takiej sytuacji chce, chce ominąć. Co więcej, tak naprawdę Mercedes, dbając o jego interesy, to powinien był się z nim rozstać rok temu. Wtedy było przecież dużo więcej okazji dla Valtteriego na to, żeby w jakimś sensowniejszym niż Alfa Romeo zespole się znaleźć. Ferrari, Aston, Alpine, McLaren, tam wszędzie dochodziło do, w, w, w tych zespołach dochodziło do zmian i, i można było coś pokombinować, żeby jednak Valtteri wylądował w zespole po prostu o większym potencjale. Oczywiście Fred Vasseur może mówić, że przekonał Valtteriego właśnie tym, że mają szansę rozwoju od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no ale na razie Alfa bardziej się zwija niż rozwija. Oczywiście nowe rozdanie od przyszłego roku, zobaczymy, ale e, patrząc na ostatnie lata, no to po prostu Alfa jest w dużym, dużym dołku. No i co? Za moment Russell oczywiście w Mercedesie. Czekamy na, na ogłoszenie. Być może jak oglądacie ten film, to już Russell został potwierdzony, więc to w ogóle sprawia, że ja najchętniej wsiadłbym w jakąś maszynę czasu i się przeniósł do marca dwa tysiące dwudziestego drugiego i zaczął oglądać już wewnętrzny pojedynek w Mercedesie między Russellem i Mercedesem. Do tego jeszcze pojedynek z, z Maxem, bo naprawdę to będzie coś niesamowitego, ja się nie mogę tego doczekać. Oczywiście nie chcę też przegapić końcówki tego sezonu i walki Lewisa z, z Maxem, no ale to jak to będzie Toto Wolff rozgrywał, jak, jak Russell się tam odnajdzie, kiedy, czy w ogóle będzie jeździł na, w, w tempie Hamiltona, moim zdaniem może tak być i to wcale nie tak, nie tak dużo czasu Russell na to będzie potrzebował. No, naprawdę będzie to rok kapitalny, plus jeszcze oczywiście nowe samochody, wiele zmian i być może jakieś zaskoczenia z tychże zmian wynikające. No a z Alfy odchodzi Kimi, to jest news jeszcze sprzed, sprzed Holandii. No, wiele razy już mówiłem, że to jest ten czas, w którym rzeczywiście Kimi z Formuły jeden powinien się pożegnać. Najlepsze lata ma za sobą. Chwała mu za to, co w Formule jeden zrobił, chwała mu za to, jakim był wyrazistym kierowcą, e, mimo tego, że bardzo mało mówił. Ja rozmawiałem z Kimim kilka razy i to naprawdę zawsze było gigantyczne wyzwanie, żeby z Kimim rozmawiać. Wyzwanie wynikające i polegające na tym, że Kimiego po prostu często było słabo słychać. Jeszcze jak tam jakieś inne serie jeździły, no to człowiek nadstawiał ucha, żeby słyszeć, co tam Kimi mamrocze, ale czasami nie do końca było wiadomo, w którą stronę jego wypowiedź idzie, więc, <laughs> więc naprawdę Kimi to jest, to jest postać nietuzinkowa. Zazdroszczę mu takiego podejścia do, do życia, jakie ma, jakie ma Finn, bo, no bo to jest naprawdę coś, co w tych czasach też na takim poziomie, w takim sporcie, w którym musisz mocno rozpychać się łokciami, w którym to, jak rozmawiasz z, ze sponsorami, z, z ludźmi, którzy są wokół ciebie, też ma duże znaczenie, ale Kimi potrafił połączyć swój bardzo specyficzny charakter z tym, że był mistrzem świata, z tym, że osiągnął w tym sporcie absolutnie rzeczy dla większości kierowców nieosiągalne, więc naprawdę duże podziękowania dla Kimiego za to, że przez tyle lat, przecież ile lat w Formule jeden Kimi, Kimi spędził i, i te wszystkie lata dostarczyły nam po prostu mnóstwo, mnóstwo emocji. Będzie go brakowało pod kątem charakteru i tego, jaką jest postacią. Takich postaci teraz już w Formule jeden mieć nie będziemy, bo, bo czasy się zmieniły i, i z takim charakterem i z takim podejściem do obowiązków wokół siebie na pewno już, no nie wiem, czy się nie da, ale na pewno jest dużo trudniej dojść na, dojść na, na, na szczyt. Trzeba być jednak bardziej otwartym. Media społecznościowe też to zmieniły. No a Kimi był takim jeszcze ostatnim rodzynkiem, jeśli chodzi o, o to inne pokolenie. Vettel jeszcze też jest takim kierowcą, który gdzieś tam zupełnie inaczej działa niż, niż reszta, ale to pokolenie powoli, powoli w Formule jeden przemija. No i teraz tak, wiemy, że Valtteri Bottas będzie jeździł w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim i w sezonach kolejnych w Alfie. Kto w fotelu obok Valtteriego Bottasa, kto w samochodzie obok Valtteriego Bottasa drugim usiądzie. No i są tutaj bardzo mocni kandydaci. Jest ich, jest ich kilku, zaczynając od Alexa Albona, który to ma zaplecze finansowe w postaci tajskich sponsorów, w postaci Red Bulla, bardzo dobre zaplecze polityczne też, oczywiście w postaci Christiana Hornera. Ma bardzo ciekawe C V, dwadzieścia pięć lat, jazda w Red Bullu, jazda w Toro Rosso, w, w Alfa Tauri, jazda w, w zespołach z, z topu, jazda w, w, w tych zespołach, jazda też w seriach juniorskich z bardzo dobrymi wynikami. Zebrane doświadczenie z samego topu, które może się przydać tym ekipom, które gdzieś tam z tyłu teraz się, się pałętają. No i oczywiście jest ten potencjalny problem, Toto Wolff już na to zwrócił uwagę, że na przykład jeśli chodzi o Williamsa, no to on tego za bardzo nie widzi, żeby Alex Albon mógł jeździć w ekipie Williamsa, wciąż będąc kierowcą Red Bulla, że zdaniem Toto Wolffa on powinien te więzi swoje z, z Red Bullem jednak jakoś rozluźnić. To też jest ciekawe, jak to się, jak to się rozwinie. Tu jeszcze są oczywiście rozmowy, Toto Wolff to wytrawny gracz, wie, jak tym wszystkim zarządzać i też bardzo szanuje Alexa Albona i, i wie, że dla Williamsa to nie byłby zły, zły wybór, ale też oczywiście Toto Wolff ma swojego kandydata do, do Williamsa również, więc niewykluczone, że Alex Albon właśnie w Alfie Romeo skończy, bo być może jednak Toto Wolff z Christianem Hornerem w tej kwestii się nie dogadają, ale co ciekawe, Christian Horner mówi, że Alex Albon wolałby trafić do Williamsa niż do ekipy Alfa Romeo. Ja szczerze mówiąc, patrząc na to, jak to w ostatnich latach wygląda, jaka jest tendencja, jeśli chodzi o formę tych zespołów, też bym chyba myślał bardziej o, o, o Williamsie. No ale wygląda na to, że Alex Albon tak czy siak w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim do Formuły jeden wróci. Pytanie tylko, czy z Williamsem, czy z Alfą Romeo. Więc mamy Alexa, mamy Nicka de Vriesa, bardzo szybki zawodnik, mistrz Formuły dwa, mistrz Formuły E, podopieczny Toto Wolffa, więc też i politycznie, i jeśli chodzi o C V, wszystko się, wszystko się zgadza, wszystko jest na, na miejscu. Bardziej pasuje jednak do Williamsa, no tutaj jakby połączenie jest, jest jasne. Co ciekawe, w ogóle Mattia Binotto ostatnio powiedział, że nie powinno być tak, że producenci silników wskazują, kto gdzie ma jeździć. Od razu wytknięto tutaj, że przecież w Alfie, no tam mówi się, że ten drugi kierowca to jest typ Ferrari, ale Binotto mówi, nie, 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 to jest typ, jeśli już to sponsora, Alfa Romeo, tutaj oni mają więcej do gadania, my absolutnie tutaj się w to nie angażujemy. No, delikatnie by się, bym się z tym kłócił, no bo jednak cały czas to kierowcy Z Akademii Ferrari są tutaj wskazywani jako, jako ci potencjalni, potencjalni kandydaci do, do Alfy. Tak samo w Haasie mamy Micka Schumachera. Wiadomo, skąd się Mick wziął, więc i wiadomo, jaki silnik jest w Haasie, więc no tak troszkę gdzieś tam to się nam do końca nie, nie zgadza. No więc mamy Nicka de Vriesa i Alexa Albona. To już są dwa bardzo mocne nazwiska. Na posterunku czekają jeszcze Callum Ilott, czeka Shwartzman też. To są kierowcy też o bardzo dobrych notowaniach, z bardzo dobrym wyścigowym C V. Dlaczego by już któremuś z nich nie dać szansy w Alfie w przyszłym roku? Chyba że zostanie Antonio Giovinazzi w ekipie Freda Vasseura. To też nie jest wykluczone, choć byłbym tym zdziwiony. Akurat teraz mieliśmy dobry weekend w wykonaniu Antonio Giovinazziego. Co prawda wyścig zepsuty przez, przez brak szczęścia, no i przebitą, przebitą oponę. No ale jednak kwalifikacje Antonio pojechał kapitalnie i to był taki jeden z niewielu błysków, jaki Antonio w ostatnim czasie pokazywał. Błysk przyszedł w idealnym momencie, no ale zdziwiłbym się jednak, gdyby Antonio został, biorąc pod uwagę całą tę litanię nazwisk kandydatów do, do Alfy, więc ja raczej Antonio gdzieś bym tutaj odsuwał na, na boczny tor. Pojawiają się też nazwiska Guan Yu Zhou, pojawia się nazwisko Nico Hülkenberga, więc naprawdę tych kandydatów na te dwa miejsca jest bardzo wielu. Latifiego zakładamy, że oczywiście Williams, znaczy nie no, w zasadzie już Jost Capito w jednej z rozmów gdzieś tam dał do, do zrozumienia, że Latifi zostaje. Tak, rzeczywiście tak było, więc, no więc tak naprawdę te dwa miejsca trzeba jakoś obsadzić. No i dajcie znać też, jakie waszym zdaniem tutaj jest optymalne ustawienie tych, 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 tych foteli, a ja myślę, że, że już w ciągu najbliższych dni po prostu te odpowiedzi poznamy. Russell za momencik będzie, będzie ogłoszony. No i też raczej w, w kwestii tych dwóch pozostałych miejsc też nie powinniśmy długo czekać na, na ostateczne decyzje. No i bardzo dobrze, że nie będziemy czekać też na kolejną odsłonę walki Lewisa z Maxem. Grand Prix Holandii oglądało się kapitalnie. Cały czas gdzieś tam ten Mercedes był na tyle blisko, że, że do końca tak naprawdę można było mieć emocje i czekać na to, co się wydarzy. Pod tym względem to był kapitalny wyścig, plus oczywiście cała atmosfera, ten tor niesamowity po prostu obiekt. Świetnie się patrzyło na te przechylone, przechylone zakręty. Genialna decyzja, żeby ścigać się w Holandii. Genialna decyzja też, żeby w taki sposób ten tor zbudować, przebudować, dodać jeszcze te, te pochylenie w, w jednym z zakrętów, w, w innym jeszcze to pochylenie powiększyć, więc naprawdę kapitalnie. Plus oczywiście no, atmosfera, ta pomarańczowa armia, no coś, coś, coś pięknego. Doczekali się zwycięstwa Maxa, no a teraz Monza i zobaczymy, kto tutaj będzie górą. No ja zacieram ręce, bo po prostu Im dalej w, w sezon, tym tak naprawdę emocje na szczęście nie, nie maleją, a wręcz rosną. Żaden z zespołów teraz nie wydaje się mieć jakiejś wielkiej przewagi. Wydawało się, że Mercedes już tę przewagę zyskuje, ale tutaj Red Bull bardzo mocno odpowiedział i Lewis Hamilton, który też świetnie, trzeba mu przyznać, ułożył sobie holenderskich kibiców. Zobaczcie, początek weekendu, o tak nie do końca z tymi kibicami. Po wyścigu czekałem, jak się zachowają holenderscy kibice. Były brawka, gwizdów bardzo mało, bardzo mało buczenia. Naprawdę Lewis wiedział, jak tutaj <laughs> zarządzać emocjami tłumu, więc też czapki z głów przed tym, jak to, jak to się, jak mu się to udało. No ale to też jednak klasa, klasa ludzi, którzy Formułę jeden oglądają, to, to naprawdę bardzo cieszy, że, że jest tak, tak ostra rywalizacja, ale gdzieś tam po Silverstone udało się te emocje ostudzić, opanować, no i panowie po prostu z dużym szacunkiem się między sobą ścigają, więc czekam na więcej po prostu w kontekście tej, tej walki. Czekam też na Wasze komentarze tradycyjnie. No a teraz się już z Wami żegnam i dobrego, spokojnego tygodnia Wam życzę. Trzymajcie się, cześć.